Modlitwa do Matki Bożej Szkaplerznej. O najwspanialsza Królowo Nieba i Ziemi, orędowniczko Szkaplerza Świętego, Matko Boga, oto ja, Twoje dziecko, wznoszę do Ciebie błagalne ręce i z głębi serca wołam do Ciebie. Królowo Szkaplerza Świętego, ratuj mnie, bo w Tobie cała moja nadzieja. Jeśli Ty mnie nie wysłuchasz, do kogóż mam się udać? Wiem, o dobra Matko, że serce Twoje wzruszy się moim błaganiem i wysłuchasz mnie w moich problemach, gdyż wszechmoc Boża spoczywa w Twoich rękach, a użyć jej możesz według upodobania. Od wieków tak czczona, najszlachetniejsza pocieszycielko strapionych, powstań i swą potężną mocą rozprosz moje cierpienie. Ulecz, uspokój mą zbolałą duszę. O Matko pełna litości, ja zaś wdzięcznym sercem wielbić Cię będę aż do śmierci. Na Twoją chwałę w Szkaplerzu Świętym żyć i umierać pragnę. Amen.